Witam wszystkich. Dzisiaj przerwa w pracach polowych. Dzisiaj działamy takiego bojlera. Mam plan zrobić wał do trawy, żeby na działce sobie po siewie trawę uwałować, tak? Tutaj już mam przygotowane, żeby zaślepić otwory. Łożyska już są tutaj wrzucone, tak? Czyli mam tutaj śruby, żeby zaślepić. Tutaj mam dwa otwory, tutaj drugi otwór. Tylko ciekawe, czy ta nie będzie za duża w ten otwór. No, troszkę za duża jest. Się nadmiar zeszlifuje. Troszkę za duża. Zaraz poszukamy może mniejszą. Będzie minimalna luz. Spawarką nadleję. No. To tu ujdzie. Tu mamy zrobiony korek do wlewu, żeby dociążyć wodą. O, już tutaj ogarnąłem ten temat. Tu łożyska mamy. Tu z tych profili powstanie ramka dookoła. I tyle. No to co? Bierzemy się za spawanie. Tu beczkę mamy zrobioną. Spawy może nie za bardzo estetyczne, ale ważne, że szczelne będzie. O, poklejone. Tu mamy korek spustowy, żeby napełnić wodą. No i teraz bierzemy się za ramkę. Jakąś dźwignię. Tyle. Widzimy się później, wam pokażę, jak to wyszło. No i na dany moment mamy zrobioną ramkę. Taką tylko z przodu. Z tyłu na razie nie będę nic robił, bo to w miarę sztywno jest. O, tutaj. Tutaj podszlifowałem pod zaczep. Znaczy zaczep. Uchwyt, żeby było. Z tej rurki wezmę. Zrobię. I zastrzały z pręta dodatkowo i to będzie wyglądać. Albo z tego profila się pod kątem zetnie. Zaraz coś wymyślimy. Widzimy się później. Tak oto wyszedł wał. Tu mamy rączkę. O, ramka pospawane. Zaraz robimy test, jak to będzie wałować. O. No, wał zrobiliśmy. Pierwsze prace. Ogólnie działa to nie najgorzej. Tylko okazało się, że są pewne nieszczelności do poprawki, także będzie trzeba popoprawiać spawy. Ewentualnie później jeszcze wszystko na koniec klejem uszczelnić. I wał, mamy wał do trawy z możliwością dociążenia. Praktycznie w cenie złomu, zrobione z tego, co się znalazło w obejściu. Prawie nalałem całego wodą, to powiem wam, że jest to ciągać, nie? On sam od siebie waży dość sporo, a jeszcze jak się go wodą doleje, to już w ogóle robi robotę. I mamy chociaż trochę trawnika, będzie miał gdzie Romek pochodzić. Także działa, także można pomalować i będzie efekt końcowy.